Kochani, jesteśmy w pewien sposób szczęściarzami. Jesteśmy szczęściarzami. Bo zobaczcie, że ta uroczystość objawienia Pańskiego yy, przypomina nam o tym, że to Bóg nam się objawił. Że to Bóg sam nam się objawił. I dlatego jesteśmy szczęściarzami, że nie musimy szukać, myśleć, badać, dociekać, jeździć po całym świecie i szukać Boga. Tak jak to pewnie do tej pory robią niektórzy ludzie, czy nawet większość, którzy Chrystusa nie poznali. Nam Bóg się objawił i nie musimy Go szukać. Mamy to szczęście, że sam Bóg nam się objawił, nam się zostawił i, i chce nam siebie objawiać i dać nam się poznawać. Pan Bóg objawił się najpierw w Starym Testamencie Abrahamowi, Mojżeszowi, patriarchom, później poprzez całe dzieje Izraela się objawiał i w tych ostatecznych dniach, jak mówi Pismo Święte, objawił się w Jezusie Chrystusie. Objawił się w Jezusie Chrystusie. I więcej objawienia nie trzeba. I to objawienie Boże, które jest dla nas dostępne, jest w dwóch rzeczywistościach. W Słowie Bożym i w tradycji Kościoła. W tych dwóch rzeczywistościach mamy dostęp do Boga, który się objawił. Możemy poznawać Boga takim, jakim On jest, w całej Jego prawdzie, majestacie, dobroci i miłości. Jesteśmy dlatego szczęściarzami. Bo zobaczcie, w kontekście tego, tej prawdy o Bogu, który się objawił, o Bogu objawionym, trochę na marginesie przychodzi skojarzenie o tych wszystkich, którzy mówią, że wierzą w Boga, ale tego Boga sobie jakby z tego objawienia wycinają. Od Boga tak obcinają, mówiąc, że w Boga wierzą, ale na przykład w Kościół nie, że w Boga wierzą, ale tego, tego, tego to nie rozumieją, nie zachowują. Tak sobie to Boże objawienie obcinają. To tak jakby na przykład człowieka przekroić na pół, o, i jest. Ale no, warto zadać sobie pytanie, czy jak tego człowieka na pół przetnę, to jeszcze będzie żył, czy już nie. No, wydaje się, że nie. I trochę jest podobnie z ludźmi, którzy właśnie Boga, który się objawił, niby wierzą, ale całość obcinają.
Że tak po prawdzie ten Bóg, którego tak nazywają, nie istnieje. Bóg, który istnieje, jest Bogiem, który się objawił. I mamy do Niego dostęp w całości przez Pismo Święte i tradycję Kościoła. Dzisiaj e, warto na to spojrzeć. Jeśli przyjmuję Boga, to w całości, takim, jakim On się dał. I przyjmuję Go z radością i szczęściem. Tak jak też widzimy dzisiaj, jak Ewangelia nam podaje mędrców, którzy ucieszyli się, że zobaczyli gwiazdę, poszli za tą gwiazdą, weszli do domu, padli na twarz i oddali pokłon dziecięciu. Bogu, który się objawił, Jezusowi Chrystusowi. Oddali Mu kawał życia, kawał swojego życia. Przez te wszystkie lata, kiedy zapewne studiowali księgi, bo skąd by wiedzieli, że ta gwiazda akurat zwiastuje narodziny króla żydowskiego. Możliwe, że w czasie niewoli babilońskiej, kiedy Żydzi zostali uprowadzeni do Babilonu, wtedy też zabrali ze sobą święte księgi, stare, dla nas Stary Testament. Może potem tam zostały i studiując Stary Testament, ci mędrcy odkryli, że przyjdzie Mesjasz, że będzie w Jerozolimie, że będzie królem żydowskim. Gdy zobaczyli gwiazdę, poszli do Jerozolimy, do centrum, tam gdzie przyjdzie Mesjasz, nowonarodzony król żydowski. I gdy wskazano im drogę konkretnie do Betlejem, wtedy idą, odnajdują dziecię. Rozpoznają w nim Boga, który się objawił. I zadziwiające jest w postawie króla Heroda i tych wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu, których Herod się spytał, gdzie jest, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Podali mu dokładnie miejsce, Betlejem. To tam. I zadziwia to, że arcykapłani, uczeni ludu i król Herod zamiast razem z mędrcami pójść i przywitać upragnionego Mesjasza, którego oczekiwali od wielu, wielu pokoleń, od kilkuset lat, zostają w Jerozolimie. Ba, wiemy później, że król Herod zapragnął zgładzić dzieci i kazał wybić wszystkich chłopców do lat trzech.
To jest zadziwiająca tajemnica zła. Jak można być tak do końca zamkniętym na Boga, który jest miłością? I też trzeba być świadomym tej tajemnicy, my, którzy w świecie żyjemy, którzy też po trochę na tę tajemnicę Boga, który jest miłością, pozostaje zamknięty i wrogi. Trzeba być tego świadomym. W takim świecie żyjemy. Ale jednocześnie, będąc tego świadomym świata, który nie chce Boga, albo który Boga sobie sam wymyśla i kreuje nas na swoje wyobrażenie i swoje potrzeby. Jednocześnie w tym świecie uroczystości objawienia Pańskiego jesteśmy zaproszeni do tego, byśmy i my objawiali Boga. Boga objawionego. Jednym ze sposobów tego objawiania Boga przez nas jest to oznaczenie swoich domów kredą, którą dzisiaj, która dzisiaj zostanie poświęcona. Bowiem każdy, kto wobec, obok naszych drzwi będzie przechodził, gdy ten napis zobaczy, wtedy będzie mógł pomyśleć, tu mieszka człowiek, mieszka rodzina, która wierzy w Boga objawionego, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Jak to też jest w modlitwie poświęcenia na sam koniec. Niech każdy szukający Chrystusa znajdzie Go zawsze między nami. Niech każdy szukający Chrystusa znajdzie Go zawsze między nami w tym domu oznaczonym. W oznaczonym domu tu mieszka człowiek wierzący w Chrystusa, w Boga objawionego. Tu każdy może Go znaleźć. Znaleźć Boga, ale także znaleźć miłość. Miłość, która pomaga. Jeśli będę w potrzebie, to w tym domu na pewno mi otworzą i pomoc znajdę. Bo tu mieszka człowiek wierzący w Boga, który jest miłością, w Boga, który jest zbawieniem. I tak też mamy stawać się w świecie objawieniem Boga. Dawniej przed reformą liturgii w tym święcie Objawienia Pańskiego wspominaliśmy trzy wydarzenia. To właśnie mędrców, którzy przychodzą, drugie chrzest Pana Jezusa w Jordanie i trzecie objawienie się Pana Jezusa na weselu w Kanie. I zobaczcie, że w każdym z tych trzech wydarzeń to nie Chrystus jest tym, który się objawia człowiekowi, to nie Chrystus sam podejmuje działanie pierwszy, ale to Chrystus jest przez kogoś drugiego objawiany.
Tutaj dzieci Jezus przecież nic nie mówi. Mędrcy rozpoznają Boga w tym małym dziecięciu przy chrzcie w Jordanie. Jan Chrzciciel rozpoznaje w Jezusie Zbawiciela, to ja potrzebuję chrztu od Ciebie. I drugi element, gdy Bóg Ojciec objawia się, gdy Duch Święty zstępuje w postaci gołębicy i odzywa się głos, to jest mój Syn umiłowany. Objawienie na weselu w Kanie? Maryja, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. W każdym z tych trzech wydarzeń to nie sam Chrystus jest objaw- objawia się, ale jest objawiana Jego obecność przez kogoś drugiego. I to jest wezwanie dla nas, bym ja był tym, który objawia drugiemu Chrystusa. Właśnie przez prosty znak napisu na drzwiach, przez pomoc, przez miłość, którą w tym domu moim ktoś może znaleźć, przez proste dobre życie w świecie wobec innych ludzi, bym był świadectwem tego, że wierzę w Boga objawionego, wierzę w Boga, który jest miłością, bym przez swoje życie, swoje gesty, też swoje słowa objawiał innym prawdę o Bogu, który jest miłością, o Bogu, który się objawił. Obyśmy dzisiaj w tę prawdę uwierzyli, że jesteśmy szczęściarzami, bo Bóg nam się objawił, nie musimy Go szukać, wiemy, gdzie jest. Byśmy też sami stawiali się objawieniem Boga w świecie. Amen.